Cześć kochani, tu Agnieszka. Zapraszam Was dzisiaj na kosmetyczny haul prawie polskich marek. W sensie dużo polskich marek, ale oczywiście jakieś tam też inne gagatki się tutaj znalazły. I powiem Wam tak, że znalazłam parę ciekawych produktów, takich już pod kątem jesieni. Mam tutaj rzeczy, które testowałam w innej wersji, świetnie mi się sprawdziły, więc zakładam, że te też będą fajne. Mam pielęgnację włosów, ciało, twarz, także wszystko jest. Jeżeli jesteście ciekawi, co dopadłam, co znalazłam, część rzeczy tutaj, że tak powiem, już mam. Kupiłam zapas, co jest fajne. Dzisiaj Wam wszystko opowiem. Także, jeżeli fajnie spędzicie ze mną czas, wychillujecie się, zrelaksujecie, odzipniecie, odmóżdżycie, to zostawiajcie kciuka w górę. Możecie oczywiście subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i śledzić mnie na Instagramie. I słuchajcie, zaczynamy. Odsunę się troszkę dalej na mojej półce. Taki dzisiaj mam dosyć duży dekolt, jak na mnie, <laughs> ale dobra. I zaczniemy od czegoś, co dopadłam w promocji. I widzę, że jedna rzecz została. Nie przyniosłam jej, nie wiem dlaczego, idę po nią. <laughs> Okidoki, już jestem. Słuchajcie, wszyscy tak sobie chwalą Sensum Mare i chwalą, i chwalą, a ja nigdy nic z tego Sensum Mare nie miałam, więc stwierdziłam, że zamówię. Była jakaś promocja, już nie wiem na której drogerii internetowej, nie pamiętam totalnie, bo to zamawiałam już jakiś czas temu i widzę, że coś tu mi się leje. A nie, to tylko tak wygląda, dobra. I słuchajcie, zamówiłam sobie kosmetyk, który właśnie wszyscy bardzo chwalą, czyli Algotonic. Jaki on jest miękki w ogóle, to opakowanie plastikowe, takie mięciusie, patrzcie. Mogę je sobie ponaciskać. Sensum Mare Algotonic, czyli bogaty, nawilżający tonik do twarzy o działaniu odżywczym i nawilżającym, który ma organiczną wodę z chabru bławatka. Uwielbiam wodę z bławatka, to jest świetny składnik jak dla mnie. Bardzo lubię na przykład taki wodę właśnie bławatkową z Yves Rocher. Jest fajna i taka rzeczywiście łagodząca, dobrze się wchłania, także po prostu lubię bławatka i chaber, to jest to samo. No, woda z lodowca norweskiego, okej, <laughs> nie wiem, czy to jest naprawdę woda z lodowca norweskiego, nie mam pojęcia, no ale to tak jest napisane. I kompleks 5 alg morskich oraz kwas hialuronowy. Także zamówiłam sobie właśnie z tej serii Algotonic, po prostu. Nie wiedziałam, że w ogóle jest mniejsze opakowanie i od razu zamówiłam duże. Mam nadzieję, że mi się sprawdzi, wiecie, no bo nie chcę zmarnować, nie? Bo to też nie jest tani produkt. Sensum Mare ogólnie są drogie kosmetyki i bardzo jestem ciekawa, czy warte swojej ceny, bo w wielu przypadkach, jeżeli chodzi o polskie marki, które się tak pozycjonują, że mają drogie kosmetyki, to moim zdaniem nie są warte po prostu tej ceny kosmetyki. I druga rzecz, którą zamówiłam z Sensum Mare, to jest Algopure Cleansing Facial Gel, czyli żel do mycia twarzy i tu znowu mamy wodę z lodowca norweskiego, delikatne składniki myjące i kompleks 5 alg morskich. Także to. I jestem bardzo ciekawa tych kosmetyków, szczerze mówiąc. Teraz wykańczam Właściwie nie wykańczam, tylko jeszcze mi troszeczkę zostało. Inny tonik, inny żel do mycia twarzy, także to sobie na razie odkładam, ale ciekawość jest ogromna. Jeżeli miałyście te kosmetyki, bądź możecie coś z Sensum Mare rzeczywiście polecić, bo rzeczywiście jest warte swojej ceny i dobre, to możecie mi napisać w komentarzach. Także to był pierwszy secik. Drugi secik, który <laughs> zamówiłam, to jest coś, co zamówiłam na fali mojej nowo odkrytej miłości do marki Clochee. Oczywiście nie wszystkie kosmetyki z Clochee mi się sprawdziły. Było coś kiedyś, co mi nie siadło, tylko że ja nie pamiętam, co to jest, ale jakbym to zobaczyła, to bym sobie przypomniała. Natomiast uwielbiam balsam do ciała z solą himalajską. Zapach boski po prostu. Uwielbiam tonik, który ostatnio używałam, antyoksydacyjny, więc stwierdziłam, że zobaczę na serię Pure, bo mają jakąś taką serię Pure, nie było tego chyba wcześniej, to jest jakieś stosunkowo nowe. I zamówiłam dwie rzeczy z tej serii. I mam tutaj oczyszczający płyn micelarny, to się dobrze składa, bo akurat o dziwo przy moich ilościach zapasów kosmetycznych płyny mi się jakoś tak micelarne gdzieś wyszły po <laughs> prostu. Pamiętam, że rozdawałam jeszcze w marcu, bo były gdzieś tam potrzebne płyny micelarne i oddałam, więc stwierdziłam, że zamówię sobie po prostu oczyszczający płyn micelarny z passiflorą, z tego co widzę, i Lemon Balm Extract. Tutaj mamy wszystkie typy skóry. I rzeczywiście, jeżeli chodzi o ten lemon, czyli o tą cytrynkę, to możliwe, że będzie to pachniało, bo z ciekawości tej mgiełki, bo tutaj mam z kolei mgiełkę łagodzącą, tonizującą, sobie użyłam i rzeczywiście czuć taką cytrynką troszeczkę zapach. I tak, tego nie używałam, tego płynu micelarnego, bo w tym momencie jakiś czas temu już napoczęłam, skończyłam z Lyni. Bardzo fajny płyn micelarny i napoczęłam z Bielendy taki, który gdzieś gratisowo dostałam. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Następny będzie ten, że tak powiem, w używaniu. Natomiast zamówiłam właśnie jeszcze tą łagodzącą mgiełkę tonizującą, co mnie zaintrygowało. To jest po prostu tonik, ja bym to nazwała tonikiem. To to, że ona jest spryskaczem, pryskająca, psik, psik i bardzo fajna chmurka, niby mocna, ale jednak chmurka i tak dalej. No właśnie, i ten lekko taki cytrynowy zapaszek. Więc stwierdziłam po prostu, że zamówię coś takiego. Ja mam bardzo dużo toników, które mają różne substancje aktywne, a chciałam taki, który będzie w miarę taki spokojny. I tu mamy hydrolat z lawendy i co jeszcze? Flax extract. Czemu to nie jest po polsku napisane? W sensie jest ekstrakt z lnu, ok, i pantenol. Tak, także taki w miarę prostym składem, bez żadnych, wiecie, ostrych substancji aktywnych, kwasów i tak dalej, i tak dalej. No i na tym mi zależało, Więc zamówiłam coś takiego jeszcze. Użyłam tego raz, więc nie jestem w stanie stwierdzić. Tak byłam ciekawa po prostu konsystencji, zapachu i tak dalej, i tak dalej, bo ten tonik, który miałam z Clochee, miał zapach szpitala. <laughs> I ciekawa byłam właśnie, co będzie tutaj. Na razie po tym jednym użyciu mogę stwierdzić, że nie wchłania się tak idealnie ta mgiełka. Może w ten sposób. Jest mocno nawilżająca, ale nic więcej, więc wiecie, jak zużyję, czy tam użyję więcej, to w którymś momencie Wam opowiem więcej. I nie wiem, gdzie mi wcięło drugi, ale zamówiłam sobie zapas. Niestety tylko taką pojemność znalazłam, bo to jest coś, czego już chyba nie produkują. I to jest właśnie ten lekki balsam nawilżający z solą himalajską. Ja dopadłam na Allegro, kupiłam sobie od razu dwie sztuki tego. Tu mamy tylko 100 ml i to nie jest bardzo wydajny balsam, bo ja go mam i zużywam sobie go tak w międzyczasie co jakiś czas, bo jest taką przyjemną aromaterapią dla mnie. To jest balsam, który pachnie tak świeżo i taką czystością, ale taką drogą czystością, ja bym to tak nazwała. Bardzo lubię i jak wiecie, zaczęłam używać pierwszego opakowania, to stwierdziłam, że kurczę, muszę ten balsam mieć, muszę go sobie jeszcze zamówić i zaczęłam szukać i nigdzie nie ma, wszędzie niedostępny oprócz Allegro. Na szczęście znalazłam tam w całkiem niezłej cenie, tylko że niestety tutaj daty ważności są do końca grudnia. Więc będę musiała do końca roku je zużyć, a potem, no nie wiem, czy jeszcze gdzieś kiedyś znajdę. Wycofali chyba tą wersję zapachową, może im się nie sprzedawała. Ona jest cudowna. Ona jest cudowna, naprawdę. Także dwa takie kupiłam, jeden miałam na wierzchu, drugi gdzieś schowany, także pokazuję Wam tylko jeden. Jeżeli chodzi o stopy, bo ja przyznam szczerze, że bardzo rzadko używam kremów do stóp, ale zaciekawiła mnie nowość z Mawawo. I zamówiłam enzymatyczny krem do stóp. Nie wiem, czy już próbowałyście, czy już zauważyłyście, że taki produkt wyszedł, ale to jest właśnie jakaś nowość, no nowość w obrębie ostatniego chyba miesiąca, coś koło tego. Tak mi się kojarzy. I tutaj mamy właśnie 95,3 składników pochodzenia naturalnego i mamy ekstrakt z papai, ananasa i mango, z wąkrotki azjatyckiej, więc łagodzący, mamy mocznik, kolagen roślinny. Tak, no i taki kremik. Ja w tym momencie dokończam koreański krem do stóp, jeszcze jeden, który mam, męczę tak naprawdę. Nie dlatego, że jest zły, tylko że ja po prostu tak <laughs> rzadko używam takich produktów, że mi trzeba przypominać. Powinnam mieć, wiecie, taką chyba rozpiskę na ścianie w łazience, na płytkach, czego powinnam użyć. Ale zamówiłam jeszcze coś takiego i stwierdziłam, że może to będzie fajna alternatywa dla skarpetek złuszczających. Wiadomo, że nie będzie to tak samo mocny kosmetyk, tak samo działanie, wiecie, mocne jak takie skarpetki złuszczające, ale może przy regularnym stosowaniu da fajne efekty. Także na razie jestem na skarpetkach jeszcze, ale za niedługo właśnie będę używać i zobaczymy. Ja mam akurat takie stopy, że strasznie szybko mi twardnieje skóra. Strasznie to jest wkurzające. Gracjan ma 50 razy bardziej miękkie stopy ode mnie. Także nie wiem, no muszę jakoś, że tak powiem, je złuszczać.
Dobra, co jeszcze zamówiłam? Słuchajcie, zamówiłam jeszcze tonik, który widziałam w poleceniach jednej z dziewczyn, które oglądam, takich właśnie dziewczyn, które kosmetykami naturalnymi się zajmują i tak znają się w miarę, jak ta osoba coś poleca, to tak jestem chętna zazwyczaj. To jest tonik Mr. Balance, balansujący toner też mgiełka właśnie. Mamy z werbeną, hemp to jest, no, konopie, z konopiami. No i tutaj mamy też niacynamid na przykład i wąkrotkę azjatycką, więc to jest produkt z niacynamidem, szklane opakowanie. To może być bardzo fajne przy kuracji retinolem, bo jak wiecie bądź nie wiecie, to niacynamid może działać albo jako booster przy retinolu, albo można używać, jak na przykład używamy retinolu na noc, to na dzień sobie dawać właśnie ten tonik z niacynamidem. One bardzo jakoś tak fajnie razem się uzupełniają, jeżeli chodzi o działanie właśnie niacynamid z retinolem, więc to będzie produkt mój jesienno-zimowy. Tylko tak, ja Wam tutaj mówię taką podstawową wiedzę, podstawową rzecz. To nie jest tak, że ja Wam powiem, że niacynamid fajnie działa z retinolem i Wy sobie wyrypiecie na twarz i jedno i drugie i Wam się coś stanie. To tak jakby, to jest zaawansowana szkoła, powiedziałabym, więc trzeba ostrożnie. Najpierw, że tak powiem, wprowadzić retinol i tak dalej, na spokojnie i ewentualnie gdzieś tam sobie spróbować. Ja w każdym razie zamówiłam. Mam też część mojego zamówienia z Ritualsa, nie wiem gdzie jest reszta i nawet nie pamiętam, co już więcej zamówiłam. A, wiem, co jeszcze zamówiłam. Dobra, zamówiłam płyn do kąpieli Sakura, taki duży płyn do kąpieli, żeby go używać jako żel pod prysznic, bo ja mam, no właśnie, i nawet mam tutaj piankę, ale nie lubię tych pianek, one są strasznie niewydajne, a tamten żel ma jakieś 300-400 ml, czy nawet 500, więc chcę go używać jako żelu pod prysznic, bo bardzo lubię zapach tej serii Sakura właśnie z Ritualsa. Ale byłam też ciekawa innych zapachów, które są takimi powiedzmy albo droższymi, albo nowszymi. Jeszcze nie miałam z nimi do czynienia, więc ze strony Ritualsa sobie zamówiłam Ritual of Uda. Uda, nóżki, udka. <laughs> I to jest pianka, która ma, tak jak na razie wącham, wiecie, nie napoczynałam, taki trochę mdławy zapach, trochę mi się kojarzy z, pewnie to będzie zupełnie co innego, ale to mi się kojarzy z Serendipity, zapachem, który bardzo lubię też z takiej serii limitowanej z Ritualsa. No nie wiem, zobaczymy. Zamówiłam po prostu piankę, bo są też peelingi, ale byłam ciekawa zapachu i stwierdziłam, że nie będę zamawiała peelingu za 85 zł, tylko <laughs> zamówię sobie piankę za 30 parę, bo może się okazać, że a nuż mi nie spasuje, więc wiecie. Zamówiłam również... Nie, to dostałam, o, to chyba dostałam, tak? Tak mi się wydaje.
Bo ja bym tego nie zamówiła. W sensie shower oil, czyli olejek pod prysznic. Raczej stawiałabym na inne konsystencje, a markę, nie markę, tylko serię znam zapachową, więc musiałam to mieć w jakimś gratisie. Ja robiłam większe zamówienie, tylko szczerze po prostu nie wiem, gdzie te kosmetyki sobie tam upakowałam, a poza tym zamawiałam też takie rzeczy, które już Wam pokazywałam, że wcześniej zamawiałam, bo są moimi ulubionymi, więc nie chcę tutaj, wiecie, 100 tysięcy razy pokazywać tego samego. W każdym razie mam tutaj jeszcze olejek Peaceful Sleep, ok. Olejek pod prysznic właśnie z Ritualsa, Ritual of Ying. I jeszcze zamówiłam z takiej droższej serii Ritualsowej Namaste, Ritual of Namaste. Zamówiłam też żel pod prysznic z witaminą E i olejem ze słodkich migdałów. I tutaj też bardzo jestem ciekawa zapachu i w ogóle jak to będzie działało. Natomiast cała ta seria jest moim zdaniem bardzo droga. Więc stwierdziłam, że najpierw chcę spróbować z zapachem, czy mi zapach będzie pasował. Jeżeli będzie mi jakoś super, hiper pasował, to mogę spróbować, wiecie, jakichś po prostu droższych kosmetyków z tej serii. Ale na razie to, także wiecie, to jest takie moje testowanie. Ja zawsze jestem bardzo wrażliwa na zapachy. Zapachy są dla mnie ważne. Jak kosmetyk mi śmierdzi, to go nie lubię <laughs> po prostu. Jak mi nie pachnie tak, jakbym chciała, to go nie lubię. Kolejna rzecz, którą kupiłam i to już stacjonarnie w Yves Rocher. Coś tam brałam Gracjanowi, chyba właśnie bławatka tego z Yves Rocher. To jest szampon. Jedna z Was pod którymś z filmów szamponowych bez kokamidopropyl betain napisała mi, że Yves Rocher ma szampon bez kokamidopropyl. I rzeczywiście poszukałam, poszukałam i chyba to był jedyny bez kokamidopropyl, przynajmniej w tej serii, w której ja tam patrzyłam. I to jest szampon, który... Czemu ta naklejka tutaj zniknęło? A wszystko jest... O Boże. Wszystko jest trochę po angielsku, trochę po francusku. A ja bym chciała powiedzieć nazwę, bo one są wszystkie bardzo podobne, jeżeli chodzi o opakowania. Dobra, pokażę Wam. Taki repair to jest chyba. Taki szampon. Taki rekonstruujący, naprawiający. Tak. Balm shampoo, po prostu. I on właśnie nie ma kokamidopropyl i ta osoba, która mi to poleciła, stwierdziła, że on jest bardzo fajny, żebym spróbowała, więc kupiłam go, żeby przetestować, zobaczyć na sobie, czy rzeczywiście jest fajny i dać Wam później znać. Teraz makijażowo, ale tylko dwie rzeczy mam z makijażu. Jakoś ostatnio nie mam ochoty kupować ani w Sephorze, ani w Douglasie. Nie mam ochoty na kosmetyki makijażowe takie... Nie interesują mnie te nowości. Wyszła, jedyne co mnie kusi, to nowa paleta Anastazji, która jest w takich zdechniętych kolorach. Ja lubię takie kolory, ale mam tyle palet, że stwierdziłam, że nie, nie chce mi się, nie chcę już się bawić w takie rzeczy. To jest...
Trochę marnotrawstwo, ale zamówiłam sobie zapas. Jak mi coś bardzo spasuje, to ja zamawiam zapasy. I to jest Paese, puder jęczmienny. Ostatnio Wam opowiadałam w ulubieńcach lipca na temat tego pudru. Uważam, że jest cudowny i tak jak na początku nawet kiedyś Wam mówiłam, że wydaje mi się, że nie przebije jednak Laury Mercier. Kurde, ten puder za 20 parę złotych, czy tam 20 na jakiejś promce kupiłam, on jest lepszy od Laury Mercier dla mnie. No autentyk, jest po prostu lepszy. I cieszę się, że go znalazłam, że na niego trafiłam, że go kupiłam i jedno opakowanie zużywam. Natomiast tutaj dokupiłam dwa kolejne. To jest puder, który bardzo długo sprawia, że twarz się nie wyświeca, ale przy tym nie jest matowy, nie jest tępy, ale nie jest też jakiś błyszczący czy rozświetlający. No rewelacja i zgrywa mi się z każdym kosmetykiem. Nawet mam taki krem BB z Inimini, taką też nowość, który moim zdaniem jest kiepski, dla mnie przynajmniej, i nawet ten krem BB ratuje. On po prostu, nawet jak macie gorszy podkład, to wszystko wyratuje ten puder. Przynajmniej z mojego doświadczenia. Także stwierdziłam, że kupię sobie zapas. Przypuszczam, że to będzie bestsellerowy produkt i on będzie lata produkowany, ale nigdy nie wiadomo, wolę zapasik mieć. Także dwa opakowania. Kolejna rzecz, którą kupiłam, o to jest ciekawe, słuchajcie. Eveline Cosmetics. Ja lubię w miarę kosmetyki z Eveline. Miałam kiedyś od nich, dostałam taką, słuchajcie, gigantyczną paczkę PR-ową przy okazji kręcenia dla nich filmu o pomadkach lata temu. I dostałam wtedy, oprócz tych pomadek, o których miałam nakręcić film, dostałam gigantyczną, taką wielką pakę. Tam było mnóstwo rzeczy i okazuje się, że mnóstwo było fajnych. Podobały mi się, sprawdzały mi się. Więc nie jest tak, że mam jakiś uraz do tej marki czy coś. Nie. Stawiam na inne, ale uważam, że w tej też coś fajnego można znaleźć. I znalazłam coś, co kupiłam z myślą o jesieni, słuchajcie, z Eveline'a. To jest krem rozgrzewający, regenerujący do zimnych i suchych dłoni. I jeżeli on będzie rzeczywiście rozgrzewał tak, jakbym chciała, to na zimę ja go będę używać do stóp i do dłoni, bo to są tak jakby kończyny, które u mnie zawsze cierpią, jak jest zimno. Mimo że na przykład, wiecie, chodzę w grubych emu i tak dalej, to nawet jak w domu jest chłodniej, to ja marznę i jak mam taki kosmetyk, miałabym, teraz już mam, który będzie mnie rozgrzewał, czy właśnie dłonie gdzieś na zewnątrz i tak dalej, no to ja go pokocham. Zobaczymy, czy to będzie tak działało, czy nie. Bardzo jestem ciekawa. Tu mamy cynamon, imbir, wanilię, masło shea. Także to kupiłam z myślą o jesieni. No i jeżeli będzie fajnie rozgrzewające, to cudowne, bo widzicie, ja mam tak, że w lecie to ja lubię kosmetyki chłodzące, a w zimie to bym chciała, żeby mnie jeszcze rozgrzewały. Dobra, i jeżeli chodzi o kosmetyki chłodzące, właśnie, słuchajcie, wyczaiłam, że ten peeling z Hagi jest chłodzący i ma mentol. Więc go zamówiłam. To jest naturalny scrub z olejem konopnym i makadamia. I on pachnie tak Trawą cytrynową. Jak dla mnie jakoś tak trochę cytrusowo, trochę słodko trawą cytrynową. On ma konsystencję, już go napoczynałam, taką, widzicie, gęstą, trochę jakby suchą, ale jednak tłustawą. Ja bardzo lubię ten peeling z Hagi, taki fioletowy. Ten jest, wydaje się, trochę bardziej tłusty i w ogóle jak do mnie przyszedł, to część była rozlana jakiegoś tam olejku ze środka w opakowaniu, w sensie w pudełku. Ale tak, stwierdziłam, że go zamówię, bo jak jest z mentolem, jak jest chłodzący, to wiecie, ja mam świra na punkcie chłodzących kosmetyków i to może być strzał w dziesiątkę. A tu widzę, jest sierżki Rosława, standard. Także jak go używałyście, to mi dajcie znać, czy bardzo chłodzi i czy fajnie chłodzi. Ja teraz zużywam do końca peeling z Amwi, który też jest fajny i też mówiłam Wam w ulubieńcach lipca na jego temat i właśnie chyba się za ten wezmę jako następny. Co jeszcze zamówiłam? Włosowe sprawy. Zamówiłam sobie, mimo że mam jeszcze do przetestowania różne szampony i mam nawet te kostki z 4 szpaków, wszystkie rodzaje, to zamówiłam sobie zieloną. Tą, którą miałam jako pierwszą, bo moim zdaniem ona jest świetna, więc chcę ten szampon mieć jakoś tak wyjazdowo. To jest taki pewniaczek. Ja lubię mieć kosmetyki pewniaczki, wiecie, bo jak coś pójdzie nie tak, to wiem, że tymi pewniaczkami mogę sobie uspokoić twarz, ciało, skórę głowy, włosy i tak dalej. To jest mój pewniaczek, tak samo jak Anwen Hair Me More i chcę mieć te dwa szampony, jeżeli na przykład coś by mnie, wiecie, uczuliło czy coś w tym stylu. Dobra, kolejna rzecz, którą zamówiłam, nie, to nie zamówiłam, to kupiłam stacjonarnie, sorki, w Hebe. To jest Uzdrovisco, była niedawno promocja na Uzdrovisco, dosyć duże zniżki były. Roślinnie aktywny peeling 2 w 1 i to jest peeling mechaniczno-enzymatyczny. Także zamówiłam coś takiego, bo też słyszałam bardzo fajne opinie na jego temat. Lubię bardzo markę Uzdrovisco, mają specyficzne, mocne, ale takie ciekawie roślinno-kwiatowe zapachy. Bardzo lubię tonik żelowy z czym tam jest? Z czym on jest? Z fiołkiem chyba, albo z bławatkiem, z fiołkiem chyba. Bardzo go lubię, używam go od czasu do czasu. Fajne jest to, że oni też mają długie daty ważności, mimo że te kosmetyki są naturalne i właśnie o tym słyszałam dobre opinie. Także to też w którymś momencie sobie napocznę. W dalszym ciągu mam do wykończenia peeling z Koi, kochany, cudowny i wspaniały, ale to jest tylko peeling chyba bardziej mechaniczny. Natomiast no, coś takiego zawsze u mnie warto, żeby było, bo ja się lubię speelingować, po prostu. Basiclab, słuchajcie, kupiłam sobie krem z Basic Laba z ceramidami i o serum z ceramidami też Wam mówiłam w ulubieńcach lipca. No właśnie, widzicie, tutaj na bazie moich ulubieńców są po prostu inni <laughs> ulubieńcy albo dubel tego, co było. Bo To serum z ceramidami zadziałało dla mnie cudownie. Jak nie wiecie, o co chodzi, nie oglądałyście tamtego filmu, to sobie obejrzyjcie, bo tutaj musiałabym powtarzać całą historię i tłumaczyć przez kolejne 5 minut, szkoda mojego i waszego czasu. Natomiast jest świetne. I wiem, że są takie odnośnie basiclab w internecie narzekania na to, że wszyscy reklamują kodziki, srutu tutu, wiadomo. Ale ja właśnie byłam tego ciekawa, jako osoba postronna totalnie. No i zaczęłam niektóre kosmetyki tam kupować. Jedne mi się sprawdziły, drugie mniej, w sensie na przykład w retinolu chyba miałam 0,5%, tak? Olejkowym konsystencja mi nie pasowała, ale działanie było super. Antyperspirant działanie miał super, ale mi zapach nie pasował. No i właśnie to serum z ceramidami mi pasuje w całości, więc stwierdziłam, że zamówię też z tej serii krem, bo ceramidy są też doskonałe przy pielęgnacji właśnie, przy kuracji retinoidami, więc to też jest taki krem, który można, że tak powiem, przy tej kuracji używać. Tu mamy właśnie ceramidy 5%, probiotyk i 3% pantenol. Ukojenie i odbudowa, i to jest krem na dzień i na noc. I oni mają dwie wersje tego kremu, to też na Hebe była promocja, on był za chyba 70 zł czy coś w tym stylu, więc trochę był taniej, z tego też powodu go zamówiłam, bo w cenie regularnej to tak nie uśmiechał mi się. I to jest lekka konsystencja. Mają dwie wersje, ciężką konsystencję, czy tam bogatą, jak się to eufemicznie nazywa, taki eufemizm, bogatą <laughs> konsystencję, a tutaj mamy lekką konsystencję, bo ja jestem zdecydowanie, że tak powiem, po stronie lekkich konsystencji i też jestem ciekawa, jak mi się sprawdzi, ale zakładam, że będzie spoko. Mam nadzieję, jeżeli ta konsystencja będzie naprawdę lekka, no to jeżeli mamy te składniki co w serum, które świetnie zadziałały, to myślę, że mi się sprawdzi. I teraz zostały jeszcze hair, hair, hairs i mamy tutaj włosy, włosowe sprawy. Trochę szaleję ostatnio, powiem Wam, z tą ilością dziwnych rzeczy do włosów. Znaczy dziwnych, ilością rzeczy do włosów po prostu. Mam tutaj na przykład rzeczy z nowej serii Yope. Nowej też stosunkowo nowej, bo tam 2-3 miesiące temu to wyszło. Takie w miarę nowości od Yope. I mam tak, Boost My Hair i to jest maska do włosów zniszczonych z bioceramidami. Tak mi się to spodobało, że ją <laughs> zamówiłam, maskę z bioceramidami. Odbudowująca i ma tutaj adaptogeny, bo cała ta seria Yope tych włosowych rzeczy ma właśnie różne adaptogeny. Tu mamy roślinne adaptogeny, tworzą biotarcze do ochrony skóry głowy i włosów. No tutaj skóry głowy to raczej ciężko by było, bo masek się na skórę głowy nie powinno dawać. Ale, znaczy nie powinno, no można jak się bardzo chce, ja natomiast nie daję, nie potrzebuję dodatkowo tam sobie nakładać różnych rzeczy, wystarczy mi umycie i wcierka. Także taką maskę z bioceramidami zamówiłam. Mam jeszcze z Yope coś, czego zaczęłam używać i podoba mi się działanie, ale zapach to jest taka typowa biała kosmetyka, w sensie krem jakiś tam Nivea, jakieś takie smrody dla mnie, bo ja nie lubię tej kategorii.
Tak, wiecie jak to pachnie? Mi się ten zapach kojarzy z moim dzieciństwem i z kosmetykami babci mojej, po prostu. No, takie stare kosmetyki z starej daty, w sensie nie, że przeterminowane, tylko naprawdę takie 20 lat temu jak się robiło. Taki dla mnie to jest zapach, nie lubię go, natomiast działanie nie jest głupie, bo już używałam tej odżywki. No właśnie, ja w ogóle powiedziałam, że to jest odżywka, czy nie. Odżywka w każdym razie i to jest Hydrate My Hair, czyli to jest odżywka humektantowa Leave-In, czyli taka do zostawiania z ekstraktem chia. Lubię takie sprayowe odżywki, lubię właśnie takie, których nie trzeba spłukiwać, nie wiem, no po prostu lubię. Lubię też takie normalne, ale czasem jak się śpieszę, nie chce mi się, to wolę coś takiego. Także działanie ma fajne, natomiast zapach jest okropny dla mnie. Zamówiłam również z Good Society, właściwie Good Society serię z Art Ego i mam złe doświadczenie, jeżeli chodzi o odżywkę psikaną z Art Ego, ale świetna, jeżeli chodzi o serum do włosów, takie też leave-in z Art Ego, więc stwierdziłam, że dam szansę jakiejś takiej nowszej serii, to jest właśnie Good Society, ma być tak, wiecie, tak bardziej prestiżowo. Zobaczymy, o co chodzi i czy będzie dobra. Jak zużyję Jopa, to po prostu się tym zajmę. I czy coś tutaj mamy ciekawego napisane po polsku? Uniwersalna odżywka do włosów bez spłukiwania. Po prostu. Także taka, nie wiem, zobaczymy jaka będzie. I jeszcze zamówiłam jedną rzecz, to tak trochę z myślą o Gracjanie, trochę o mnie. I w końcu żadne z nas jeszcze tego nie użyło, słuchajcie. Balance My Hair i to jest sól morska do włosów, do stylizacji z algami. No właśnie, jak widzicie, moje włosy w tym momencie nie mają jakiegoś skrętu strasznego. Tak, teraz mam fazę na to, żeby sobie żyły własnym życiem takim spokojnym, nie męczę ich, ale już mnie zaczyna korcić, żeby znowu je tak, wiecie, wytrzepać, żeby znowu ich było dużo, były poskręcane. No i myślę, że to będzie dobry moment, żeby tego poużywać. Takie sole są fajne, bo ja kiedyś sobie robiłam, tak próbowałam parę razy taką solą, że tak powiem, ogarniać moje włosy i podobają mi się takie produkty, efekt mi się podoba, natomiast wiecie co ja mam? Ja nawet jak byłam nad morzem, oceanem i tak dalej, ja nienawidzę soli <laughs> po prostu. Ja jak na ciele miałaby mi wyschnąć sól, po prostu woda z solą taka morska, to mnie szlag trafia, ja się muszę opłukać, ja się brzydzę tego, czuję się wstrętnie, czuję się brudna. Także <laughs> nie wiem, jak ten kosmetyk skończy. Być może Gracjan po prostu go skończy, w sensie będzie go używał, a nie ja. Także to by było na tyle. Pokazałam Wam całe shoppingi ostatniego czasu. Jeżeli używałyście którychś z tych kosmetyków, to dajcie mi znać, jak Wam się sprawdziły. No, tak jakby Wasz feedback, to będzie cenne, zawsze jest cenne. Ja zresztą niejednokrotnie kupuję z Waszego polecenia kosmetyki i to jest moim zdaniem świetne.
Bo tak jak ja bardzo chcę Wam doradzić, pokazać, jak coś jest fajne, tak samo cieszą mnie komentarze, jak Wy mi coś polecacie i ja to kupię i rzeczywiście się sprawdza. Zresztą tak było na przykład z 4 szpakami, z szamponem i z wieloma innymi kosmetykami, które mi polecałyście. Okej, to by było na tyle. Jeżeli fajnie spędziłyście ze mną czas, kciuk w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!